Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alayhi wa alayhim. A'udhu billahi min al-hammi wal huzni wa min al-jubni wal bukhli wa min al-ajzi wal kasal wa min ghalabati ad-dayni wa qahri rijal. Radallahu ta'ala anna wa ankum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Drodzy muzułmanie, tematem dzisiejszej chutby jest wypłata sadaki fitr. Jałmużna al-fitr to niezbędna, wadżib, coroczna wypłata zamożnych muzułmanów pod koniec ramadanu na rzecz ubogich i potrzebujących. Tradycja ta sięga drugiego roku hidżry, przesiedlenia proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam do Medyny, kiedy sadaka fitr stała się dla prawowiernych obowiązkiem na równi z postem, zanim zakat stał się obowiązkowy dla muzułmanów. Fitr w języku arabskim używany jest w znaczeniu rezultat postu, stąd też pojęcie jałmużna al-fitr. Sadaka al-fitr to wyraz wdzięczności dla Stwórcy, który stworzył nas jako najwyższe istotę we wszechświecie i umożliwił cieszenie się Jego darami. Jest to jałmużna zakończeniu postu. W odróżnieniu od zakatu, który bogaty muzułmanin musi wydzielić ze swojego majątku, sadaka al-fitr jest obowiązkową jałmużną <clears throat> każdego wierzącego, który doczekał choćby część ramadanu. Wypłatę jałmużny al-fitr nakłada się na każdego dorosłego muzułmanina, który musi dawać jałmużnę za siebie oraz muzułmanów pozostających na jego utrzymaniu, nawet jeśli jest to noworodek urodzony w ostatni dzień ramadanu. Przekazane zostało, że Ibn Umar radallahu anhu powiedział: nasz prorok sallallahu alaihi wasallam uczynił rozdawanie jałmużny al-fitr obowiązkiem dla każdego muzułmanina, wolnego i niewolnika, mężczyzny i kobiety, wielkości jednego sa, około 2,5 kg jęczmienia lub daktyli.
Opierając się na tym hadisie i postępując zgodnie ze wskazaniami zawartymi w innych hadisach, uczeni wyciągnęli wniosek, że jałmużna al-fitr jest koniecznością, wadżibem. Stanowi ona działanie, które sprawia, że post staje się kompletny oraz doskonały. Nie bez powodu uczeni porównali sadaka i fitr do sajdatul sahw, pokłonu zapomnienia, który naprawia błędy popełnione w modlitwie. Podobnie sadaka i fitr uzupełnia braki i niedostatki postu. Przekazane jest, że Ibn Abbas radallahu anhu powiedział: Wysłannik Boga sallallahu alaihi wasallam <clears throat> przypisał obowiązek jałmużny al-fitr jako oczyszczenie poszczących z jałowych słów i zajęć, złych i niepohamowanych przemów oraz pomoc w nakarmieniu ubogich. Jak już zauważyliśmy, post nie tylko rezygnacja z jedzenia, picia i seksu. Wszystkie te działania odnoszą się do potrzeb fizjologicznych człowieka, natomiast w poście łączą się zarówno strony fizyczne, jak i duchowe. Człowiek poprzez wszystkie narządy, wzrok i słuch, jest w stanie kontrolować siebie w najdrobniejszych niuansach. Jeśli chodzi o społeczną stronę jałmużny al-fitr, to tradycja ta związana ze świętami daje radość ubogim, urozmaica ich skromny stół, pomaga przynajmniej w pewnym stopniu obciążyć brzemię potrzeb. W hadisie przekazanym przez Ibn Umara radallahu anhu powiedziane jest: w ten dzień, dzień święta, nie zmuszajcie biednych do proszenia o jałmużnę. Sadaka i fitr tworzy ciepło we wzajemnych relacjach bogatych i biednych. Pomaga w pełnym stopniu zniwelować różnice w poziomie materialnym. Tak więc moralne znaczenie tego rodzaju aktu czci polega na wzbudzeniu w bogatych poczucia współczucia i empatii dla ubogich.
Kwota wydzielonej jałmużny. Sadaka fitr określa się w ilości sa najpopularniejszych produktów w danej okolicy, na przykład daktyli, rodzynek, ryżu lub kaszy gryczanej. Zazwyczaj oddaje się jeden z następujących produktów. Pszenica 1460 gramów, owiec 2920 gramów, rodzynki 2920 gramów, daktyle 2920 gramów. Jałmużna al-fitr może być wypłacona w ekwiwalencie pieniężnym. Kwotę należy sprawdzić w lokalnych organizacjach wyznaniowych, gdzie obliczana jest wysokość zakatu na dany rok i uwzględnieniem sytuacji finansowej w kraju. Najlepiej dać to, co przyniesie największą korzyść potrzebującemu. Sadaka fitr nie jest dzieloną, a przekazywana w całości jednej osobie. Pozycja jałmużny al-fitr, która początkowo wydawała się nieistotna i mało znacząca, przy ogólnym i szerokim rozpatrzeniu nabiera coraz większego rozmachu, zarówno pod względem zasobów materialnych, jak i w odniesieniu do zaangażowanych w jego wypłatę ludzi. Dla kogo sadaka fitr jest obowiązkowa? Naukowcy uważają, że w celu zapłacenia sadaka fitr nie jest konieczne posiadanie określonej ilości majątku, jaka przewidziana jest dla zakatu. Dlatego każdy prawowierny, mający wystarczające środki niezbędne do życia, powinien rozdzielić sadaka fitr w swoim własnym imieniu oraz w imieniu swoich podopiecznych. Nie ma obowiązku płacenia sadaka fitr za współmałżonka, dorosłych dzieci, rodziców, rodzeństwo, jednak można to uczynić. Można śmiało powiedzieć, że tak niski poziom udziału wynagrodzenia wypłaconego jałmużny al-fitr przyczynia się do tego, że każdy muzułmanin, od mającego skromny dochód do najbogatszego, smakuje dobra darowizny, doświadcza satysfakcji i radości płynącej z dobrego udziału w pomocy bliźniemu.
Praktyka ta, służąca rozwojowi poczucia społecznej sprawiedliwości we wspólnocie, stała się bardzo ważną tradycją. Komu wypłacana jest sadaka fitr? Muzułmańscy uczeni są zgodni, że sadaka fitr wypłaca się tym kategoriom ludzi, którym należy się też zakat. Należą do nich żebracy, którzy nie posiadają nawet połowy tego, co jest konieczne do życia. Ubodzy, którzy posiadają więcej niż połowę minimum, ale są w potrzebie, nie mając pełnego dostatku. Muzułmanie, którzy niedawno przyjęli islam, aby ich wesprzeć. Ludzie nie mogący rozliczyć się z długów. Ludzie znajdujący się daleko od swojego domu i nie mający środków do podróż powrotną. Koran mówi o tym, jałmużna jest tylko dla ubogich i potrzebujących, dla zajmujących się jej zbieraniem i rozdawaniem, dla tych, których serca zostały zjednane na wykupienie niewolników i dłużników, na drogi Boga oraz dla podróżnego. To jest nakazane przez Boga. Bóg jest wiedzący, mądry. Kiedy trzeba wypłacić sadaka fitr? Jałmużnę wypłaca się w Ramadanie, ale za najlepszą porą uważa się nadejście dnia święta przerwania postu Ramadanu Bajram, bezpośrednio po zachodzie słońca ostatniego dnia miesiącu postu, do momentu zakończenia świątecznej modlitwy. Jeśli jednak z uzasadnionego powodu sadaka fitr nie zostało do tego czasu uregulowana, wtedy należy to zrobić po świątecznej modlitwie przed zachodem słońca. Kto nie wypłaci sadaka fitr, ten pozostanie przez wszechmocnym dłużnikiem. Dlatego nasz prorok sallallahu alaihi wasallam, jak przekazuje Ibn Abbas radallahu anhu, powiedział: jałmużna al-fitr przyjmowany jest od tych, którzy wypłacili ją przed świąteczną modlitwą. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال سبحانه وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.